Niesamowita, porywająca gra, dzięki której poczujesz się jak prawdziwy wiking, który staje w szranki ze swoim odwiecznym, najgorszym wrogiem, czyli kromką chleba? Nie no, żartowałem, przecież każdy wie, że największym wrogiem silnego, rosłego wikinga jest przepychacz do toalety, który swoim trzonkiem wzbudza strach w naszych szeregach. Brzmi abstrakcyjnie, brzmi absurdalnie, ale to właśnie jest pole walki w grze Bossgard, czyli asymetrycznej sieciówce, która od połowy kwietnia jest dostępna w serwisie Steam i na Nintendo Switch. Tylko czy warto? Wyruszmy na naszych okrętach w tą kolorową podróż. Bossgard, jak wspomniałem chwilę wcześniej, jest asymetryczną grą opartą o zasady PvP, gdzie sześciu graczy może wcielić się w rolę potwora lub gromadki wesołych wikingów, którzy walczą ze sobą o dominację na kilkunastu mapkach. Jeżeli jednak liczyliście na wrażenia rodem z Evolve, to muszę was rozczarować. Zamiast gęsto usłanych zaroślami obszarów, przepełnionych kryjówkami budujących nastrój zaszczucia, mówimy bardziej o starciach w ringach. Są niewielkie, przeciwników jak i sojuszników widać jak na dłoni, a jedyną atrakcją pozostaje ich różnorodna specyfika. Jedne mapki przeplata woda przepełniona rekinami, a inne pozwalają zginąć od puszczonych z podłogowych głośników bitów. Pod tym względem jest naprawdę nieźle, chociaż spodziewałem się odrobinę innej gry po wszelakich materiałach promocyjnych i to one skusiły mnie do wypróbowania tytułu, kiedy tylko znalazłem chwilę wolnego czasu. No bo czy widzieliście kiedyś tak zwariowane połączenie wikingowie przeciwko najbardziej dziwacznym bossom, jakie świat widział? Kromka chleba czy przepychacz do toalety to tylko dwa z kilku wymyślnych i kilkukrotnie większych od walecznej opozycji monstrów. Jest też robot czy nawet kostka do gry, która bije tym, co wypada z otworów pod ilością oczek. Oczywiście tak przygotowane potwory wymagają zupełnie innego podejścia do kwestii walki czy też ruchu. Jedni są statyczni, inni wesoło wędrują po mapach, polując na uwijających się niczym mrówki wikingów. Jedni są szybsi, a inni muszą wykorzystać wielokierunkowe ataki w momencie, gdy ich ruchy trwają zbyt długo. Bardzo fajnie to przemyślano, również po drugiej stronie barykady. Każdy spośród wikingów ma możliwość nie tylko wyboru swojej specjalizacji na dany mecz, ale także ataku specjalnego, z którego skorzysta, aby wspomóc towarzyszy lub zwiększyć obrażenia. Ich ruchy natomiast są ogólnie znacznie szybsze i wybierając tą stronę konfliktu nie będzie problemu z uniknięciem ataku wroga odskokiem, o ile zareagujemy odpowiednio szybko. Wszystko z kolei okraszone bardzo przyjemną oprawą graficzną i stylizację uznaję za ogromny plus. Barwna, kontrastowa, szybko potrafi zauroczyć i zachęcić do poznania nie tyle jednej, co wszystkich mapek wraz z bohaterami, których gra oferuje. Audio też jest w dziesiątkę. Mapka z głośnikami w parkiecie podciąga rejwowe rytmy dla przykładu, aby wpasować się w ogólny klimat konkretnego meczu. Te trwają przeważnie kilka minut, ponieważ po pierwsze ogranicza nas licznik czasu, a po drugie walki są bardzo dynamiczne, więc nie trudno o zwycięstwo dla jednej strony jeszcze przed końcem czasu. Co natomiast definiuje wskaźnik wygranej? Po jednej stronie mówimy o pasku życia u bossa, który wikingowie muszą zbić dwukrotnie. Pierwszy pasek jest w miarę gładki, drugi natomiast uwalnia w potworze tryb wściekłości, co sprawia, że walka z gigantem Staje się nieco trudniejsza, szczególnie że bossy też używają w międzyczasie umiejętności przeszkadzajek. No a jeżeli już jesteśmy po stronie bossa, to musimy wybić wikingów w liczbie 5 kilkukrotnie, aż wyczerpie się licznik respawnów. Standardowo wikingowie mają ich 10, więc po 2 na głowę. Jeżeli je utracą, to z automatu nie mogą powstawać ponownie do walki, no i umierają całkowicie. Wtedy koronę króla dzierży potwór. Proste jak budowa cepa, nie sądzicie? Gorzej jednak z tym, że jak na wczesny dostęp przystało, nie obyło się bez błędów. Sterowanie jest mocno dziwne. Raz działa dobrze, innym razem kursor potrafi pływać po ekranie, utrudniając na dobrą sprawę trafienie kogokolwiek. Wiąże się z tym również przeciętnie opracowany hitbox po stronie tak bossa, jak i wikingów. To z kolei przekłada się z automatu na poczucie pewnej bezsilności, co momentami może frustrować gracza. Sam miałem sytuację, gdzie kursor zaciął mi się w jednym miejscu i mój bohater wykonywał atak, którego nie byłem w stanie powstrzymać, póki nie zrestartowałem gry. No i jeszcze jeden problem. Opowiadam wam trochę o tej grze, tak jakbym bawił się w niej wybitnie dobrze, bo w sumie tak było, ale grając z botami i przez jakąś godzinę. Dzienna dawka graczy to około 10-15 na serwerze i znalezienie kogoś do rozgrywki w ciągu 24 godzin graniczy w zasadzie z cudem, a wszystko dlatego, że mówimy o grze płatnej. Kto z was jest w stanie wyłożyć około 47 zł na tytuł, który nie jest znany i o którym nikt nic wam nie wspomniał od tak? No właśnie, też nie byłbym, szczerze mówiąc. Wszystko dlatego, że to gierka mocno casualowa i niewielka, jeżeli chodzi o zawartość. Po kilkudziesięciu minutach śmiało można uznać, że zrobiliśmy w grze wszystko, a progres jest na tyle nikły, że zachęty do dłuższego pogrania w zasadzie nie ma. No i właśnie dlatego da się odczuć to obcowanie z grą maksymalnie casualową, prostą i partyjkową. Być może potrzeba czasu, być może większego pomysłu na rozbudowę i czegoś, co zachęci nas do pozostania w grze na dłużej, a poza tym przede wszystkim zachęci nas do zakupu. Definitywnie Bossgard jest atrakcyjny wizualnie, prezentuje ciekawe podejście do asymetrycznych rozgrywek, ale mogłoby być zdecydowanie lepiej i o ile sporo ocen na Steamie skłania się ku dobremu, to jednak finalnie braku graczy obejść się nie da, a przygoda z botami może być atrakcyjna właśnie przez te 30 minut, nie więcej. Jest jednak szansa, że w przyszłości całość zostanie podreperowana, rozwinięta i być może przejście na system darmowy, o ile coś takiego planują twórcy, sprawi, że graczy będzie znacznie, znacznie więcej. W tej chwili na ewentualnych promocjach, o ile na takie traficie za te 10-15 zł, można sobie Bossgarda sprawić, ale właśnie jedynie jako taką ciekawostkę, która wyląduje na waszym Steamie, pogracie w nią, być może sami, być może z waszym kumplem, for fun. I to wszystko. Ode mnie natomiast to tyle w dzisiejszym materiale. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej produkcji, czy ma ona jakąkolwiek przyszłość ogólnie, jeżeli chodzi o sieciówki. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.